Chłopaki, jaką zanętą was wciągnąć teraz tutaj na stanowisko?
Ale
Jakoś fotogenicznie się chłopaki wystawić.
ładny puść.
A, cie, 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 cie.
Chociaż tym leszczem zrobimy ładne zdjęcie tam.
Mariusz, stójcie się. Jest okej.
Chociaż tym leszczem takie fajne zdjęcie zrobimy, wiesz?
O kurwa.
Wyjmuj tego lecha, sobie fajne zdjęcie zrobimy, jest taki ładny leszcz.
Ty, ale to trener ma wpaść do wody, a trenerka też? Bo ja nie wiem, no.
Nie, ja nie wpadam do wody. Ja mam okulary, ja mam wszystko, ja nigdy nie wpadam.
A trenerka co?
Gratki. Jest pięknie.
Chodź, takie fajne z tym leszczem zrobimy zdjęcie.
Prezes jest z was zadowolony.
Okręt chyba też, co?
Jacek to już dziewczyna, już jest na W W G.
I powiedzieć Jackowi?
Już od razu ten.
To ja chcę wiedział wpadam.
Chodź, taki fajny, fajny zdjęcie leszczem zrobimy.
Ale był, ja pierdzielę.
O. Dawajcie, weź go tak, okucnij. Do przodu go wystaw.
To jest na wygraną.
Ty, ale weź go ładnie tak połóż, nie?
O.
Ale masz koszulkę, czy tą w wodorostach całą.
Poczekaj.
O kurwa.
Paparazzi, uwaga.
Tak, tak, no.
Ale jak teraz stopy nadepniesz, to nic się nie stało.
Tak, za tydzień będziesz mnie ścigał za kasę, kurwa.
Hmm.
O Boże.
Tu ja mogę się okulary założyć, masz takie białe poodbijane.
Ostatni rok, ostatni raz zakończony. Pozytywnie.
Weź tego leszcza tak trochę bardziej.
Bardziej, wiesz, o, tak o, tak o, bardziej wprost, tylko drugą, o tak o.
Wygrzbieć go, wygrzbieć go. Nie, odsuń go do mnie trochę. O właśnie.
O tak o. Dobra, weź, wypuść go do wody.
Dobra, puść go do wody, puść go do wody.
Daj mu buźki ładnie.
Puść go do wody, spokojnie.
Buzi. No.
Buzi, bo to jest chuj wody leszcz. Poszedł?
Poszedł, poszedł.
Jest.
Zajebioza.
To był mój ostatni...
Yeah! Mistrz! A Piotrek dwa razy.
To był mój ostatni występ w roli trenera.